Marek Maro Krawczak, Przemek Kowalczyk, witam serdecznie.
Siemanko.
No i Przemek, druga twoja walka na Cave'ie, drugi raz rozmawiamy, drugi raz zwycięstwo w pierwszej rundzie. Powiedz mi, szybko się rozwija ta twoja kariera. W tamtym roku debiut na Babilonie i no to pisałeś przez niespełna rok, o ile kojarzę, 3 zwycięstwa w pierwszych rundach.
Tak jest. No, tak ma to wyglądać. Budujemy ten rekord, zbieramy doświadczenie. Oczywiście no, nigdy się nie planuje, jak się skończy walkę, ale nie ukrywając, no bardzo dużo przerabiałem ostatnio stójki i dobrze się przygotowałem pod tego przeciwnika.
No właśnie a propos przeciwnika, dwie rzeczy są, które mnie zaskoczyły, jeżeli chodzi o niego. Pierwsza sprawa to taka, jak ja go prześledziłem, wydawało mi się, że jest on bardziej zawodnikiem parterowym, a tutaj nie było praktycznie tych prób sprowadzenia. Może najpierw o to zapytam ciebie, to też zaskakiwało, że chciał się bić w stójce?
Wiesz co? Spodziewałem się tego, że będzie kopał właśnie te obrotowe swoje kopnięcia. Wywodzi się z capoeiry i podejrzewałem, że właśnie jak nie będzie mu wchodzić, nie będą wchodzić mu te kopnięcia, to wtedy będzie dopiero wchodził w nogi, tak jak to wyglądało w jego walkach w sumie. Że wchodził głęboko po te nogi i tam już kończył swoich rywali. Tak to wyglądało.
No właśnie a propos tych kopnięć, no bo wiadomo, wywodzi się z capoeiry, te kopnięcia tam są mocno premiowane, ale tutaj, kurczę, no mnie zaskakiwało, jak on często to wykonywał, bo to też wydaje mi się, tym bardziej, że on no, swoje też waży, a wchodził bardzo dynamicznie. Jak pamiętam, wasza walka trwała jakoś około 3 minut, on miał 6 tych prób, także to wychodzą 2 na minutę, ciebie to zaskakiwało, jak to często jest wyprowadzane?
Wiesz co? Troszkę było ciężko wyczuć ten dystans, bo ciągle sugerował tą obrotówkę. Dwie widziałem, trzecia dosłownie przemknęła mi koło głowy, więc jakby to siadło, no to naprawdę mogłoby usadzić. Jak nie ręką, to nogą, tak? Więc on tego próbował, wiedział, że mam długie, długie ręce, jestem bardzo wysoki. Więc on się spodziewał, że będzie ciężko do mnie podejść. No i w ten sposób też skracał swój dystans, czekał na mój błąd.
Ludzie zaczynają o tobie mówić jako o odkryciu w pewnym sensie, jeżeli chodzi o wagę ciężką, która, kurczę, no trzeba sobie powiedzieć uczciwie, w Polsce dosyć kuleje, a tutaj mimo wszystko twoje nazwisko się coraz bardziej przebija. No, jak wygląda twoja sytuacja kontraktowa, jeżeli możesz mówić? Bo jesteś w managemencie MTS, który poza tym, że robi robotę gdzieś tam z wewnątrz, to też działa mocno medialnie, tych zawodników do KSW wysyłają coraz więcej. No i czy ty w ogóle jesteś gotowy, czy chciałbyś ruszyć na KSW, czy mimo wszystko gdzieś te walki w Babilonie, w Cave'ie i zbierasz tutaj doświadczenie?
No nie mogę w sumie tak zdradzić wszystkiego, ale wszystko jest właśnie od zaplecza, wszystko jest dogadane. Jesteśmy w dobrym kontakcie z największymi organizacjami, więc trzeba czekać na swoje cierpliwie i na razie robić swoje, tak powiem.
Okay. Ale to masz już coś podpisane a propos tej walki, czy a propos kolejnej, czy...
Jeszcze nie.
Okay.
No.
Jeszcze nie, ale możesz... Dobra, to może zapytam w ten sposób, bo wiem, że dużo nie możesz zdradzać, ale czy według tego, co ty aktualnie wiesz, czy kolejna walka będzie w Cave'ie?
No.
Prawdopodobnie będzie.
Okej, dobra, no to chyba wszystko wiemy a propos tego. No i Przemek, właśnie jeszcze zapytam, kurczę, twój rywal miał nieporównywalnie więcej walk, więcej od ciebie, a mimo wszystko kursy bukmacherskie, nie wiem, czy widziałeś, ale 1,10 na ciebie był kurs. Na ciebie to narzuca jakąś taką dodatkową presję a propos tego, bo trzy walki, trzy razy, właśnie pamiętam jak na Babilonie, ale no na pewno w tych dwóch byłeś zdecydowanym faworytem.
Nie czułem presji, szczerze ci powiem. Sporo nawet chłopaków tam ode mnie znajomych. Nie czujesz presji w ogóle przed tą walką, masz taką promocję i w ogóle? Mówię, nie, jakoś mnie to nie rusza, skupiam się na walce i w sumie no nie ruszyło mnie to jakoś, żebym czuł jakąś presję.
No właśnie, wspomniałeś o promocji, to ja też o tym wspomnę, bo kurczę, ja sam, gdzie ja jakoś tam na Instagramie nie mam za dużo ani nic, ludzie zaczęli do mnie pisać, czy na Cave'ie w Jastrzębiu, bo ja ogólnie jestem z Jastrzębia, zaczęli do mnie pisać, czy ten kowal, który się bije teraz, to jest chłopak od Olgi z TikToka i mam wrażenie, że Olga dosyć mocno pomaga w tej promocji.
Szczerze ci powiem. No. Tak, tak.
Czujesz wsparcie tych ludzi z jej community, bo mam wrażenie, że community Olgi a community MMA to są dwa zupełnie inne środowiska, natomiast wydaje się, że to się gdzieś przebija.
Mhm. Jasne, przebija się pewnie. No Olga to jest naprawdę moja prawa ręka od wszystkiego. Naprawdę pomaga mi we wszystkim. No bez niej nie zrobiłbym dosłownie tego, czego teraz w sumie mam. Naprawdę jednak ta promocja, te zasięgi są bardzo ważne teraz. Szczególnie w tych czasach. Tak?
No i a propos jeszcze Olgi, no to widziałem, ona walczyła chyba bardziej samą sobą, żeby tam nie przeskoczyć do tej klatki niż ty w samym oktagonie. No i to, co też się ceni, kurczę, no rzadko kiedy się widzi, żeby gość, który ma jeszcze 2-0 przed tą galą, miał swój sektor na gali, ludzie mają koszulki Team Kowal, też chyba czujesz dodatkowo to wsparcie i cię to umacnia.
Wsparcie zawsze jest, jeśli chodzi o moich kibiców. Pokonali kawał drogi, no 5 godzin trasy, dosłownie na te 2 minuty
Skąd jesteście dokładnie?
okolice Puław.
O kurczę, no to trochę mieliście.
Więc niektórzy, kilku znajomych przyjechało z Niemiec, więc 1000 km walnęli na 2 minuty walki. No ja naprawdę jestem w szoku, że takie coś zrobili. Czapki z głów naprawdę dla nich.
Przemek, tak jak obiecałem, długo nie będę męczył, więc jeżeli chcesz jeszcze kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to proszę.
Jasne, oczywiście to trzeba zrobić. Wręcz wskazane. No na pierwszym miejscu no to chciałbym podziękować mojej narzeczonej właśnie, Oldze. Naprawdę to jest moja prawa ręka, jeszcze raz to powtórzę, pomaga mi we wszystkich takich moich różnych tematach. Oczywiście chciałem podziękować moim trenerom Łukasz Siwiec, Rafał Krawczyk, przygotowanie motoryczne Mateusz Kubica, również trenerów Paweł Bartuzi, Krystian Pruchniak. No, oczywiście moich kibiców, którzy ze mną przyjechali, bardzo Wam za to dziękuję. Wszystkich chłopaków z Maty, z Kuźni Formy i w ogóle dzięki za dociążenie i za niejedną rundkę. No i wszystkim, którzy dołożyli tą cegiełkę do tego zwycięstwa.
Super, dzięki za wywiad, no i mam nadzieję, że przy 4-0 również się widzimy.
Jasne, pewnie. <laughs>